Przedstawiam Państwu doświadczenie polegające na analizie możliwości pomiaru drgań kątowych z wykorzystaniem układu MPU 6050. Drgania kątowe to rodzaj drgań mechanicznych, w których obiekt oscyluje wokół pewnego punktu równowagi wokół osi obrotu. Do wykonania systemu mierzącego potrzebne były układ Arduino Uno, moduł MPU 6050, czyli żyroskopowy czujnik przyspieszenia oraz prędkości kątowej w trzech osiach oraz kilka przewodów, którymi połączyliśmy moduł z układem. Całość w celu dokonywania pomiarów podłączona była do komputera, na którym wyświetlane były wyniki oraz tworzył się wykres z pomiarów przyspieszenia. Układ, który badaliśmy, składał się z belki z haczykiem, na której za pomocą linki została zawieszona rama od roweru. Na początku sprawdzona została poprawność działania płytki żyroskopowej, wszystkie osie oraz czujniki działały, także mogliśmy zacząć pomiary. Rower został wprawiony w ruch, a następnie odczytywane były pomiary. Ćwiczenie przebiegło pomyślnie.